Wielki moment odpalenia TNT. 3, 2, 1. Siemano, siemano kolano, z tej strony jestem Panda, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wysadzamy sobie wielkie TNT. Tak, już jeden z takich filmików jest, gdzie zostałem z Pandą RT zamknięty w Bedrocku i były lagi. Zresztą możecie wbijać na jego kanał, zobaczycie tam sobie jego filmik, jak to u niego z perspektywy wyszło. A teraz odpalamy. 3, 2, 1. Paliło się? Dobra, nieważne. Calculator nie zadziałał. O kurde. Szkielet, uciekaj. O kurde. Kurde. <laughs> Jakie emocje. Co jest? Lagi przepotężne. Co jest? Ale że jeszcze tej pochodni nie wysadziło i tej świni? Podlecę do niej, zobaczę, czy nie da się walnąć. Nie, świnia. Nie. Świnio. Ale lagi. Nie polecam takich dużych TNT robić. Widzicie, jak mi laguje. I tu jeszcze, no nie, co jest? Jakie to jest, nie powiem co. O, w mordę. Ja walę. A to dalej nie wybuchło. Nie wierzę, co jest? O nie, świnka zginęła. Słyszeliście to? Nie, biedno. To nic się nie dzieje. O, dobra, teraz.
Ja wam zrobię cięcie, jak się to uspokoi. I ja wam zrobię teraz cięcie, jak to się uspokoi. Już nie będzie lagów, no i po prostu odpauzuję i zobaczycie sobie, jak to wysadziło. Powiem tak. Jeśli takie małe TNT wysadziło tyle terenu, to ja nie wiem. Ja nie wiem, jakby to działało na prawdziwy świat. Jak widzicie, same lagi. A zobaczcie, wejdę sobie w czat i nic nie da się zrobić. Trzeba podwójnie klikać. Widzicie to? Patrzcie na to. To wszystko. To wszystko. Bo rozsadzone takim małym TNT. Zamarzę cały ekran i zaraz wam narysuję, jak to wygląda. A teraz zabieramy się do przyszłości. Czekajcie, pomaluję to tak do końca totalnie. Przenosimy się w przyszłość. Przyszłość. A więc tak. To TNT było gdzieś, powiedzmy, no z wysokości to gdzieś tak. Nie będę teraz dopracowywał. Tak po prostu, tak na oko. Gdzieś było o takie. A to rozsadziło o tak tu dookoła tego TNT, gdzieś o tak. Ja nie wiem.
Co ja mam do robienia? Malować tylko ekranik. <laughs> Nie no, żartuję. No, to co? Zamalujesz szybko wszystko na czarno, żeby nie przedłużać. Możecie słyszeć mój palec jak w telefonie, bo ja mam kanał na telefonie w ogóle. Nie wiem jak, ale mam. Ale niedługo zrobię też kanał na... Bo jeszcze komputera nie mam, a tak to gdy będę miał, to zrobię swój ogólny taki kanał. Ten to jest tylko taki o. Tak ogólnie to zrobię sobie nowy, więc jak zobaczycie takiego samego użytkownika, który tak samo się nazywa tak jak ja, to proszę go nie hejtować, że zgapił, bo to ja. Ale co ja mogę ten... Dajcie mi subcio. Czekajcie. Bardzo bym się ucieszył, gdybyście dali mi suba. Naprawdę mam ich bardzo mało. Tylko 6. Polecam też wbijać na kanał Panda Ety. A ja już się z wami żegnam. No i siema!